Witamy widzów Wbrew Cenzurze. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie w upalną niedzielę. Będziemy rozmawiali z uczestnikami Marszu Wołyńskiego, pójdziemy razem z nimi, zrelacjonujemy dla Państwa te wydarzenie, na pewno też jakoś skomentujemy. Zachęcamy do oglądania. Widzimy się także na innych naszych materiałach, innych naszych platformach. Czy uważa Pan, że te kwestie można z dzisiejszą Ukrainą rozliczyć? Czy jest to w ogóle możliwe?
Można, ale to będzie ciężko.
Była motywacja, żeby przyjechać.
Motywacja jest taka, że ja uważam, że to jest obowiązek każdego Polaka. Przyjechać i zademonstrować to, że pamiętamy o tych ludziach niewinnych, zamordowanych. Oni żyli na swojej ziemi, urodzili się. Oni nie byli politykami, oni byli historykami, ich to nie interesowało. Oni tam żyli. I przyszli sąsiedzi i ich zaczęli mordować. I teraz nasze rządy tak to wszystko układają, żebyśmy o tym zapomnieli w imię nie wiem czego, jakiejś polskiej racji stanu, a ja uważam w imię odwiecznej walki z Rosją, w ogóle ze Wschodem. Można wszystko wybaczyć tym, nawet którzy mordowali naszych Polaków, naszych ludzi. I ja uważam, że to jest tak okropne i tak straszne i tak zakłamana ta historia jest, że nie można tego tolerować i trzeba przyjechać i zademonstrować chociaż w ten sposób, bo jesteśmy w sumie bezsilni, bo jak inaczej? Ja na przykład mam wnuki i być może one w tej chwili tego nie rozumieją w ten sposób. Nawet trudno o tym z nimi rozmawiać, bo w szkole inaczej ich się uczy, w szkole inaczej się z nimi rozmawia, ale na pewno coś, tak samo jak ja zapamiętałam jakieś tam fragmenty przekazu moich dziadków, tak samo ja się staram przekazywać prawdę, nie jakąś nienawiść, nie jakiś odwet. Ja nie nienawidzę Ukrainy, ja ich kocham. Ja kocham w ogóle cały Wschód. Ale ten banderyzm, który Ukrainą w tej chwili owładnął, jest straszny tak samo dla nas, dla Polaków, tak samo dla Ukraińców.
Trzeba pamiętać historię, bo historia lubi się powtarzać.
A jak pani dzisiaj zapatruje się na historię ludobójstwa na Wołyniu? Czy to są kwestie do rozliczenia? Czy to są kwestie, które na tyle rzutują na relacje Polski z Ukrainą, że nie można ich pominąć w imię wyższych celów?
Na pewno nie można ich pominąć. Zresztą jeżeli mamy im pomagać, no to wydaje mi się, że oni powinni okazać chyba nam jakiś, nie wiem, jakiś gest wobec Polaków. Tym bardziej, że te morderstwa to były potworne morderstwa i to nie tylko łupa, ale sąsiad sąsiadowi to robił, tak? I wydaje mi się, że jeżeli chcą, żebyśmy pomagali, to my też czegoś oczekujemy w zamian.
Dlaczego dziś jako Czech jest pan w Warszawie na Marszu Wołyńskim? Jakie motywacje, dlaczego?
Dlaczego? No, můj syn je třetí generace volyňských Čechů. <laughs> On je Volyň. <laughs>
Bo mężczyźni w takim sile wieku byli na wojnie, bo to była Republika Radziecka, oni poszli, zostali z Ja osobiście znam ludzi, którzy, to był akurat człowiek żydowskiego pochodzenia i on jako 19-latek, najstarszy z rodziny, został powołany do wojska. Jak wrócił, to zastał obok domu, ja nie mogę o tym mówić, bo mi niedobrze się robi, całą rodzinę swoją wymordowaną, w tym czteroletnią siostrę. Tak samo Polacy.
Myślę, że po 2014 roku, kiedy te relacje polsko-ukraińskie się w ogóle pojawiły, takie społeczne, tak, kiedy ludzie zaczęli analizować, jak to było w historii, budować na bazie tego relacje z dzisiejszymi Ukraińcami, no myślę, że mobilizacja społeczna była duża, niewiele to zmieni, być może trochę to usankcjonuje, ludzie, którzy lubią oficjalne wydarzenia, daty, się tym zainteresują, a na tym polu, celowo pomijanym przeze mnie w odpowiedzi, na tym polu oficjalnym, myślę, że raczej obecny prezydent elekt, następca Andrzeja Dudy, wywodzący się z tego samego obozu, myślę, że raczej nie będzie odbiegał na tym polu od, przynajmniej w tej sferze konkretów, a nie retoryki, nie będzie odbiegał na tym polu od swojego poprzednika Andrzeja Dudy i trudno mi też sobie wyobrazić wymuszenie przez byłego prezesa polskiego IPN-u, Karola Nawrockiego, wymuszenie czegokolwiek na nowym prezesie ukraińskiego IPN-u, czyli członka Azowa, który gloryfikuje SS Galicję, więc myślę, że tutaj Ukraińcy i tak na tym polu oficjalnym nie będą rozmawiali, a na naszym polu oficjalnym będziemy się na pewno spotykali z wieloma deklaracjami i ze strony prezydenta, i ze strony tego czy innego rządu, bo niezadowolenie społeczne rośnie na tym polu i zainteresowanie Wołyniem, ale to się nie przerodzi w żadne konkrety.
Są publikowane wypowiedzi niektórych wariatek nienormalnych, które mówią, że Polska jest tak opanowana przez Ukraińców, że my musimy sprzyjać dla nich, bo zaczną się podpalenia, mordy i takie różne inne historie.
To chodzi o Dianę Panczenko.
Chodzi o nią. Ja nie pamiętałam akurat, bo nie zaśmiecam sobie pamięci takimi nazwiskami, ale nie tylko ona.
Tak.
Inni też takie rzeczy gadają. Więc jak my się mamy tutaj czuć, kiedy nasz rząd nie walczy o nas, nic nie robi, żebyśmy tutaj bezpiecznie się czuli w naszym kraju, a wręcz odwrotnie. Jest przyzwolenie na to, po pierwsze, a po drugie, ja nie wiem, ja nikomu w paszporty i akty urodzenia nie zaglądałam, ale przecież krążą takie pogłoski, że większość w naszym rządzie w tej chwili to są trzecie pokolenie z akcji Wisła.
Można przytoczyć chociażby ojca ministra Bodnara, który jest Ukraińcem przesiedlonym z akcji Wisła.
Tak samo mówią o Hołowni, tak samo mówią o Kowalu, tak samo o Siemoniaku mówią. Ja nie wiem, ja może nie powinnam w ten sposób powiedzieć, no ale powtarzam jako zwykła polska kobieta, powtarzam to, co usłyszałam i to jest prawdopodobne, bo to jest nieprawdopodobne, nie do uwierzenia, te takie poparcie i bezkrytyczne popieranie Ukrainy. Dla mnie to jest coś, nie wiem, nienormalnego, to jakiś film, jakaś bajka, nie wiem.
Jak myślisz, jak wpłynie to na stosunki polsko-ukraińskie? Teraz to, że mamy takie Dzień Święta Narodowego, Dzień Pamięci Narodowej 11 lipca, bo w ukraińskiej prasie już niemal można przeczytać, jakbyśmy Ukrainie wbili nóż w plecy, a ona za nas walczy.
To znaczy ludzie w Polsce nie zdają sobie sprawy z tego, a ja śledząc, choćby z przyczyn publicystycznych, tak, kanały informacyjne ukraińskie, że każda tego typu decyzja ze strony Polski jest bardzo mocno rezonuje w mediach ukraińskich, na kanałach na Telegramie i te kanały powiązane z wojskowymi, z tymi neobanderowcami, z politykami ukraińskimi, oni to wszystko uważnie śledzą, dużo bardziej uważnie niż my w Polsce i reagują na to. I może być tak, że za tego typu wydarzenie, za tego typu upamiętnienie 11 lipca może dojść do jakichś prowokacji, może dojść do jakichś gestów z ich perspektywy symetrycznych, czyli chociażby kolejne pomniki na przykład Kłym Sawura, czy innych tego typu zbrodniarzy, Szuchewycza. To u nich wszystko, nawet pomimo trudnej sytuacji na froncie, w wojnie z Rosją, w tym konflikcie, No to wszystko u nich eskaluje i oni na tym polu wojennym zupełnie nie ustępują.
To znaczy, że będzie większe takie okopanie się jeszcze na tych banderowskich pozycjach wobec tych działań polskich niż przyznanie się do czegokolwiek, nie?
Śledząc media ukraińskie codziennie praktycznie nie mam tutaj innej na to odpowiedzi.
Nie ma na to szans.
Jak będzie po prostu dalsza eskalacja ze strony Ukraińców, a jak wskazują chociażby ostatnie przecieki w prasie tureckiej dokumentów z mikołajowskiego SBU, Ukraińcy po prostu organizowali w Turcji swoją diasporę, infiltrowali Tatarów krymskich jako tą mniejszość na Krymie historyczną i okazuje się, że nawet Turcy już dostrzegli to, że Ukraińcy tam, gdzie funkcjonuje ich diaspora, po prostu budują siatkę kontrwywiadowczą, wywiadowczą, prowadzą wywiad, biały wywiad, różny wywiad i mogą w ten sposób SBU, czy po prostu państwo ukraińskie, czy HUR, ich wywiad, może oddziaływać na nas w odpowiedzi na nasze działania, gesty, wezwania do rozliczeń, czy inne tego typu kwestie wymierzone w Ukrainę z ich perspektywy. Oni po prostu mogą tą diasporą w Polsce, czy w Turcji, czy w innych państwach no, realizować swoją politykę, tak jak to wyglądało w historii na polu takim, no, nie ma co ukrywać, czysto terrorystycznym.